Jacek Mierzejewski, polski malarz, na którego twórczość wpływ mieli m.in. Leon Wyczółkowski i Józef Mehoffer, a jego pracę znaleźć można w Galerii Muzeum Narodowego w Warszawie czy Wrocławiu. Zasługuje na to, by przywrócić o nim pamięć, ale także poznać prawdę o jego pochodzeniu, mówi Tadeusz Wrona. Szczególnie ten drugi wątek może budzić zainteresowanie, wszak biografia malarza wydaje się być znana, a sam artysta urodził się w Sosnowcu. Okazuje się jednak, że choćby ta ostatnia informacja nie jest prawdziwa.
Jacek Mierzejewski jest taką postacią, przy której w sieci popełniono tyle błędów, tyle niejasności, tyle przeinaczeń, że można się zastanowić, dlaczego tak jest, bo przecież jest to twórca, który umarł nie tak dawno, bo dokładnie 100 lat temu. Czyli ten czas powinien nam być bardziej znany. Podaje się w internecie, na przykład w Wikipedii, że urodził się w Sosnowcu. Na niektórych portalach, że urodził się w Sosnowcu, ale niektórzy podają, że w Częstochowie. A może w roku 83, ale niektórzy podają, że w 1884. Dysponuje metryką urodzenia, która zresztą znajduje się w Archiwum Państwowym w Częstochowie, w którym wynika jasno, że urodził się w Częstochowie, natomiast jego ojciec w tym czasie mieszkał w Sosnowicach, dzisiejszym Sosnowcu. Jacek był człowiekiem, który miał niezwykłe uzdolnienia, jeżeli chodzi o właśnie sprawę rysunkową. Matka musiała sama utrzymać dzieci i siebie. Żyli w bardzo trudnych warunkach w Warszawie, ale zobaczyła w nim ten niezwykły jakiś talent, tą iskrę i robiła wszystko, żeby pomóc mu w rozwoju artystycznym.
Częstochowa na nowo może więc odkryć człowieka, którego twórczość jest częścią historii polskiego malarstwa, a związany jest z naszym miastem, a przywracanie pamięci o nim jest jak najbardziej uzasadnione. Natomiast o Jacku Mierzejewskim dowiedzieć się można więcej, odwiedzając Muzeum Monet i Medali Jana Pawła II w Częstochowie, którego właściciel, sam będąc pasjonatem, ma też talent, by przyciągać ludzi, którzy także ją mają.
Trudno się chwalić, no ale pewnie tak jest i bardzo dziękuję, że jesteście tutaj z nami, kiedy są jakieś ważne wydarzenia, nie tylko dla nas, ale dla Częstochowian. I bardzo dziękuję i po prostu bądźcie, bądźcie, bo wiele wydarzeń jeszcze przed nami i myślę, że Państwo zobaczycie, co potrafimy zrobić. Jeżeli to jest praca wielu ludzi, którzy sami sobą coś reprezentują i mają miejsce, żeby to wystawić, mają miejsce, żeby coś pokazać ciekawego i zachęcić innych do tego, żeby też, jak to pan pięknie powiedział redaktor, wstali z kanapy i poszukali, co mają jeszcze w swoich zakamarkach, o czym zapomnieli, a warto się podzielić z innymi, że może zrobią to w naszym Muzeum Monet i Medali Jana Pawła II w Częstochowie.